Michał, gratulacje na twoich walkach. Chyba nie można mrugać, bo tak szybko kończysz swoje pojedynki.
No tak. No ale byłem przygotowany na ciężką walkę, a że się to wszystko tak skończyło, a jak się skończyło, się bardziej z tego cieszę. Byłem na to po prostu przygotowany. Ćwiczyliśmy tutaj z trenerami różne warianty akcji. No i jedną z nich zrobiłem i weszła i się walka praktycznie skończyła.
Ty jesteś jak taki zwierzak, jak poczujesz krew, to już nie ma przebacz. No, normalnie miażdżysz tych swoich rywali.
No tak, jak już czuję, że już mam rywala, to nie ma na co mam czekać. Nie ma na co czekać, trzeba kończyć walkę i jechać do domu. <laughs>
To co, to mógłbyś jednym słowem zaboksować tego 16 października w Wieliczce, bo nawet się za bardzo nie spociłeś.
No tak, mógłbym zaboksować, ale tutaj Łukasz powiedział, że się do 16 nie przygotuje, także zobaczymy. Myślę, że ja też chcę odpocząć teraz i będę chciał zaboksować w grudniu.
A czujesz się zajechany tym całym, tymi przygotowaniami, no bo jednak no już od dłuższego czasu jesteś w gazie.
Nie, nie czuję się zajechany, ale właśnie chcę tego uniknąć, żeby jakieś właśnie nieprzetrenowanie nie przyszło przed walką. Na przykład jakbym dalej to podtrzymywał do tego 17 czy 16, mogłoby przyjść jakiś kryzys i przed samą walką i wtedy była dopiero katastrofa, tak? Dlatego chcę teraz odpocząć i myślę, że następna walka w grudniu.
A powiedz mi, czy takie sparingi jak miałeś przed Rosbergiem z Główką i teraz te sparingi z Tomkiem Adamkiem przed tą walką umacniają cię? Sprawiają, że czujesz się takim mocniejszym pięściarzem?
Pewnie, że umacniają. Ja zawsze mówiłem, że na worku sobie można klepać, klepać i kondycję robić, a najważniejsze z tego wszystkiego są sparingi i to sparingi z najlepszymi zawodnikami, jakimi mogą być, tak? Także sparingi tutaj z Główką, mistrzem świata naszym, z Tomkiem Adamkiem, teraz z Darkiem Sękiem, bardzo dobre przygotowania, sparingi, to później już wszystko wychodzi w walce.
Od razu chwilę po twoim wygranym pojedynku z Koksem Mateusz Borek was wziął z Łukaszem Janikiem, zrobił fajną promocję waszej walki. Myślisz, że jest realne, żebyś się spotkał z Łukaszem w grudniu?
Myślę, że jest realne, ja jestem na tak, zobaczymy co na to promotorzy, czy będzie to ten zawodnik, czy inny, ja będę na pewno przygotowany na 100%, wychodzę i znowu wygrywam tą walkę, tak?
Czyli co, teraz krótkie wakacje?
Krótkie wakacje, odpocznę za 2 tygodnie, w ogóle nic nie będę robił, bo chcę sobie odpocząć, zregenerować się i wracam na trening.
Dzięki wielkie.
Dzięki, pozdrawiam wszystkich kibiców.